Siema, siema, siema! Dzisiaj kolejny odcinek Głosu Polskiego Backyardu. Jak widzicie, zmieniło się intro. Teraz jest bardzo bardziej rockowe niż było wcześniej oraz zmieniła się ikonka, obrazek, który jest zamiast mojej twarzy. Teraz będzie... Czy mojej twarzy nie ma, nie? Nie było, nie było, teraz nie ma i raczej prędko nie będzie. Ale to już drogą wstępu zaczynamy od WTW Hit Zone, czyli wchodzimy na strefę terroru. WTW nas zaszczyciło dwoma klipami, jeden jest z 14 kwietnia, drugi jest z 12 maja. Obejrzałem oba, tak, z 14 kwietnia. Jedna walka, no znaczy nie ogarnąłem, kto z kim walczył, więc jej pominąłem, ale druga walka, czyli walka Izraela z Soliderem, była po prostu fenomenalna. Mi się bardzo podobała. Obaj panowie bardzo dużo pokazali. Było między innymi wykorzystanie drzwi, węża, pralki i nawet był High Angle Senton Bomb. I mało tego, on nie był w ringu, tylko poza nim. To mi się bardzo spodobało. To pokazało taki hardcore, że to rzeczywiście jest strefa terroru, a nie jakiś tani badziew z Biedronki. Dobra, teraz wracając do 12 maja. Zobaczyliśmy turniej, ponieważ Solider wybił sobie bark i nie może już godnie nosić pasa World Terror Wrestling, więc postanowili generalni menadżerowie, czy tam generalny menadżer, zrobić turniej. No i walka numer 1. Israel kontra Rob Crowley. Tutaj bardzo obstawiałem, że wygra Israel, skoro sam sprał w non-title meczu żołnierza. Niestety zawiodłem się, chociaż walka była bardzo udana, bardzo mi się podobała. No, może bardzo to przesadzam, ale była jak na tygodniówkę bardzo dobra. No i walka numer 2. Mess kontra Grot. I tutaj tak naprawdę mi to było obojętne, ponieważ Żadnego z tych dwóch panów zbyt dobrze nie znam. Walkę wygrał Messi. Jak teraz tak patrzeć, to nawet mi się przyjemnie oglądało. Ale teraz main event. I tutaj byłem po raz pierwszy chyba zadowolony, że wygrał nie mój zwolennik. Rob Crowley versus Mess. Jak wiemy, mój zwolennik, czyli Israel, odpadł już w półfinale. Tak się cieszę, ponieważ Rob Crowley, możemy to już powiedzieć, jest mistrzem WTW. Walka nie była może zbyt zarąbista, chociaż bardzo mi się podobała, bardzo było dobre tempo. Ale bardzo się cieszę z zwycięstwa właśnie Roba Crowleya i możemy przejść już do drugiej tygodniówki tego dużo lepszego, jeśli chodzi o... No tak według mnie. Znaczy, nie mówię, że WTW jest gorsze niż to, co teraz powiem, ale ponieważ no niestety ja jestem nastawiony na to, że bardziej lubię ludzi w maskach, a ta federacja, o której teraz wam powiem, ma paru ludzi w maskach, więc może już niektórzy się domyślają, o co mi chodzi, może niektórzy nie, ale raczej większość tak. TWF! Jest, TWF, tak, miałem przyjemność obejrzeć. No i pierwsza walka, Small Jumper, mistrz Wrzodsy kontra Młodzi Gniewni. No i tutaj wygrali Młodzi Gniewni, co według mnie jest lekkim, no, takim, no, że tak się wyrażę, szukam takiego słowa, albo takie, no, niedocenianie, lekkie szmacenie mistrza, bo ten teraz pas traci na wartości, no chociaż handicap 2 na 1, no to każdy może przegrać, chociaż mimo wszystko sądziłem, że Small Jumper pokona tych dwóch panów. Walka numer 2. Walka numer 2, dla mnie nieoficjalny main event, ponieważ była wyborna. Czyli Bill Rax kontra Gangsta, sędzia specjalny Mr. Black. Chociaż jak na polski Backyard to chyba do każdej walki powinienem dopisać sędzię specjalnie, ale w tej walce ewidentnie było widać, że Mr. Black sędziował bardziej pod względem wykorzystania sytuacji na jego korzyść. I to tak było. Było bardzo zabawne momenty, jak na przykład Jeden mi bardzo dobrze utkwił w pamięci, bodajże Billy Rax krzyczał: jak ty sędziujesz, czy coś w tym stylu, to co bardzo szybko Mr. Black odpowiedział: przyjacielu, weźmy się później napijmy piwa, coś w tym stylu, i to tak było zagrane, że leżałem. Po raz chyba pierwszy w historii nawet Santino Marella skrzyżowany z Erikiem Youngiem by mnie tak nie rozbawił, jak wtedy mnie rozwalił Mr. Black, za co ogromny plus oraz szacun dla tego człowieka. Walka się skończyła podwójnymi title shotami. I to chodziło mi o uderzenie pasem od Mr. Blacka i remisem. No i walka numer 3. Mr. Black kontra Místico. Walkę wygrał Mr. Black. A potem, no, oświeć wiedeńska, czy bardziej oświeć gangstersko-bilejska, chociaż chyba teraz wymyślam jakieś bezsensowne neologizmy, ale po walce Billy Rax oraz Gangsta odwdzięczyli się tymi title shotami na Mr. Blacku i zrobili squash, a Místico tylko puknął się kilka razy w czoło przed Mr. Blackiem, co chyba miało znaczyć, żeby on się puknął w czoło, że jest chory na umyśle, chociaż ja bym do końca tak nie uważał. <clears throat> A teraz walka czwarta, ostatnia. Hero kontra Żmija. Wygrał Hero poprzez dyskwalifikację. Zbyt długo Żmija trzymał submission, no się zastanawiałem, kiedy trzymał, kiedy w końcu puści tą dźwignię, kiedy puści, kiedy puści. No niestety musiał puścić po czasie i wtedy przyszedł Mr. Black, chciał pomóc Hero i skosztował akcji zwaną Spinebusterem. No i to wszystko byłoby na tyle. A nie, nie, nie. Jeszcze zostając w temacie Toruń Wrestling Federation. Karta na Dames of Doom. Już mi się nazwa sama podoba. To jest walka o pas wrzosy. Small Jumper kontra Żmija. Jeszcze mamy walkę Monstera z nie wiadomo kim o pas Toruń i main event, co mi się bardzo i podoba i zaskakuje. Triple Threat Iron Man match 20 minut. Mr. Black kontra Gangsta kontra Billy Rax. No ja się nie mogę doczekać. Więcej nowości znajdziecie na stronie, którą oczywiście w końcu podam link. Również zapraszam do zasubskrybowania kanału, jeśli chcecie być na bieżąco z głosem polskiego backyardu oraz wyrwanym z kontekstu oraz komentowania, ocenienia, czy moja praca nie poszła na marne.
Danie łapki, czy ręki, czy kciuka do góry, jeśli się spodobało, oraz kciuka łapki w dół, jeśli się nie spodobało i wyjaśnijcie, dlaczego taka łapka, a ja spróbuję zrobić z tego jak najlepsze show. I to byłoby już wszystko, ale chciałem niestety wrócić do jednej rzeczy. Takie może to jest sprostowanie, wyjaśnienie. No może BWZ jako strona będzie na pewno poświęcona wszystkim federacjom, tak, Głos Polskiego Backyardu nie będzie poświęcony wszystkim federacjom, więc jeśli ktoś się czuje rozczarowany, że nie wylądował, to albo ja przez moje gapostwo ominąłem federację, chociaż wątpię, oglądałem jeszcze WWG, ale niestety się w ogóle nie połapałem i po prostu musiałem niestety sprawę olać. Niestety mówię, bo gdybym mógł, gdybym wiedział 3 po 3, chociaż jak się teraz zastanowić, to może spróbowałbym coś tam skleić, tylko że nie znam tych wrestlerów w ogóle. Nie znam imienia i... No i mówię, Głos Polskiego Backyardu jest to, co mi się spodoba, czyli to jest moje prywatne zdanie, a Backyard Wrestling Zone traktujcie to jako federacja, jako strona, co będzie wszystko o backyardzie, będzie wszystkiusieńko, co jak gdzie. Prawda, my się staramy, żeby tak było, ale wiedzcie, że na 100% tak nie będzie. Skąd wiemy, może na przykład w jakimś tam małym miasteczku jest jakaś federacyjka, która jest tak zarąbista, że PXW, WKSW i inne federacje to przy nich to jest pikuś. I ja na przykład o niej nie wiem, nikt o niej nie wie, to jest taka lokalna. Więc jeśli myślicie, że będą wszystkie federacje poświęcone Backyard Wrestlingowi, to niestety muszę was rozczarować. Ale może dzięki wam być tak, że w końcu możemy powiedzieć, że są wszystkie federacje backyardowe, jeśli chodzi o Polskę. To dzięki wam tak naprawdę jestem tutaj. Dzięki wam, no i w szczególności Chrupkowi, który no, zgodził się na utworzenie kanału, na utworzenie maila, żebym mógł zrobić konto. No i na to, że systematycznie wrzuca gale, które ja podsyłam. No i to koniec. Teraz się śmieję, bo zawsze mówiłem, będzie 10 minut, będzie 10 minut, a teraz będzie znowu 12 minut, znowu 12 minut. To cześć, siema, elo! Do zobaczenia za tydzień!